Krytycy nie pozostawili na Marii Peszek suchej nitki, okrzyknęli ją skandalistką.
Moje miasto z deszczu wyrzęte, moje miasto z puzli domów, samochodów i win, mieszkańców, mętów, przekrętów, psów, sklepów, dyskotek i kin, szpitali, cmentarzy i
Ostatnią płytę Maria Peszek nagrała z Andrzejem Smolikiem. Na tej produkcji znalazły się utwory, które wykorzystują elementy popu, reggae i współczesnej elektroniki. Na deskach Wojewódzkiego Domu Kultury zobaczymy Marię Peszek w kilku wcieleniach.
moje miasto przestrzeni rozbite, ze światła poczęte. Moje miasto.
Spektaklo koncert w sali W D K w niedzielę o godzinie dziewiętnastej. Serdecznie zapraszamy i polecamy. Zastanawiali się Państwo, co się stanie, jeżeli facet straci swoją męskość, a kobieta swoją żeńskość? Dołóżmy jeszcze do tego szczyptę polityki i zabawa murowana.
Wiedzieć, podzielić się z nami.
Chyba tam mnie zostawiła.
You've got a problem.
No ona musiała mieć sto tysięcy głosów poparcia, żeby się zarejestrować i jeszcze forsy na kampanię.
Na początek daję milion euro. O Panno Święta.
Zamianę możemy zobaczyć w piątek, sobotę i niedzielę od godziny szesnastej trzydzieści. Z okazji zbliżającego się Dnia Świętego Patryka Dom Środowisk Twórczych w Kielcach zaprasza Państwa na koncert muzyki irlandzkiej.
Dom Środowisk Twórczych, niedziela, godzina osiemnasta. Serdecznie zapraszamy i polecamy. Magazyn Co w Kielcach Piszczy nie zapomina oczywiście o najmłodszej części naszej widowni. Tym razem wszystkim maluchom chcemy zaproponować spektakl Alibaba i czterdziestu rozbójników.
To Alibaba przyszedł pożyczyć wagę.
A niech go! O północy teraz pożycza się wagę, w ogóle się z ludźmi nie liczy!
Jest świrnięty jak mój brat.
Ech.
Panie, świeć nad jego duszą. O, mało ducha nie wyzionąłem ze strachu.
No, chcą zważyć pszenicę.
Teraz! O północy! A niech ich!
Więc co mam robić, dać mu tę wagę, czy nie?
Nie, nie dawaj.
Powiedz, żeby przyszedł po nią jutro rano.
Jakie znowu jutro rano? Trzeba młokosa nauczyć dobrych manier, żeby wiedział, że w środku nocy nie nachodzi się ludzi.
Czyli nie dawać.
W Kubusiu dzieciaki będą mogły zobaczyć przedstawienie Alibaba i czterdziestu rozbójników. Bajka została wyreżyserowana przez irańskiego twórcę, a próby do spektaklu trwały sześć tygodni.
Chciałabym bardzo serdecznie zaprosić widzów na nasz najnowszy spektakl Alibaba i czterdziestu rozbójników. Myślę, że wszystkie dzieci znają baśń z Tysiąca Jednej Nocy. Jest to jedna z tych baśni Tysiąca Jednej Nocy. Szalone przygody, ciekawe lalki, ciekawa muzyka. Myślę, że powinny wszystkich zachęcić do tego, żeby przyszli do naszego teatru i obejrzeli. Przede wszystkim myślę, że najbardziej interesującą sprawą jest muzyka.
Oprócz pełnej sali widzów swoją obecność na przedstawieniu zapowiedział ambasador Iranu. Alibaba i czterdziestu rozbójników, teatr lalki i aktora. Niedziela, godzina piętnasta. Polecamy i zapraszamy. Dla romantyków Kino Moskwa ma również ciekawą propozycję. Jagodowa miłość to opowieść o kobiecie rozczarowanej miłością, która zrywa z dotychczasowym życiem i wyrusza w podróż po Ameryce. W rolę Elizabeth, głównej bohaterki, wcieliła się doskonała piosenkarka Norah Jones.
Focused on me.
Jagodowa Miłość, piątek, sobota, niedziela od godziny osiemnastej trzydzieści, Kino Moskwa. Zapraszamy i polecamy.
Deep to death for the later parade.
Po raz pierwszy magazyn Co w Kielcach piszczy wybrał się poza teren Kielc, a powód do tego jest yy, bardzo wielki. Yy, w Skarżysku w klubie Semafor w najbliższą sobotę zagrają dwa zespoły, super zespoły, Muchy i Happy Set. Yy, o tym projekcie porozmawiam z właścicielem klubu, yy, pan Michał Lipiński. Panie Michale, jak to się stało, że właśnie w Skarżysku zobaczymy te dwie grupy?
Znaczy tak, oni mają teraz wiosenną trasę po całej Polsce i to jest jeden z koncertów, z koncertów właśnie tej trasy w, w sobotę czternastego od dziewiętnastej.
Kto jako pierwszy zagra?
Jako pierwszy zagrają, zagra zespół Muchy, to jest około godziny, godziny dwudziestu i później zespół Happy Set. Od dziewiętnastej otwarcie drzwi, od osiemnastej będzie można już wejść.
Polecamy Państwu to oczywiście i zapraszamy do Skarżyska.
Dzień dobry, Kuba Kawalec z zespołu Happy Set. Ja chciałem wszystkich z rejonu i okolic Kielc zaprosić na koncert naszego zespołu wraz z zespołem Muchy, no w Skarżysku. A nie udało się w tym roku zagrać w Kielcach, może się ktoś z Kielc lub z okolic będzie chciał wybrać na koncert do Skarżyska, więc serdecznie zapraszam. Klub Semafor w sobotę. Zapraszamy mocno i gorąco.
Że ja na imię mam nieokrzesany majowy wiatr, nieokrzesany majowy wiatr.